Proszę bardzo. Tak wygląda goferek za 2 dychy. I soczek za 8 zł. No cóż, chyba trzeba się przyzwyczaić. To takie ceny jak dosłownie jak we Włoszech. Tylko w euro tam się płaci, a tutaj się płaci w złotówkach i to wychodzi na to samo. Nie wiem, czy tu miałem wjechać, czy nie.
12 ton można jechać.
<laughs>
Jak do 12 to dobrze.
Jo.
Coś idzie zjeść?
No, no tu będziesz miał te kółeczko takie, parking nad plażą.
A.
Chyba to, chyba tu.
Wiem, że w Krynicy Morskiej
Jantar Port.
też tak jest.
Tak, no. W Krynicy nawet więcej, bo tutaj to będzie takie...
Teraz na tych torach trzeba stawać, bo teraz drezniki latają.
No mogą jechać właśnie.
No, już też można sprzęt.
O, już żarełko czuję. Gofry czuję. Czujesz gofry już? O, i bitą śmietanę. <laughs>
To w Lewiatanie robią.
Kuźwa, nie wiem, czy to tu, czy nie.
Jeden chuj dojedzie. Jantar, no to tak. Jak to w żabce hot doga i do domu.
<laughs> Też może być obojętne. Jeszcze mało ludzi, co? Turystów prawie nie ma.
Tak, zimno jest, dlatego.
No.
No i bieda, ludzie, kurwa, wiesz.
Gdzie tam bieda, kuźwa?
Nie, bieda.
Jaka tam bieda? Mają kasę.
Telefon każdy ma.
Podrożało to może tak, ale ludzie mają hajs.
Kurwa, no ja nie mam. <laughs>
No właśnie.
Tylko ja nie mam.
Ja.
No, nie mają pieniędzy na motorach, nie?
Ja to nie mój firmowy przecież. <laughs>
I pewnie żona tankuje, ja tam pierdolę, nie?
Ja nie tankuję, klienci leją. <laughs> No morze widzę przed nami.
A ten chciał tu wjechać, ale coś nie wyszło chyba.
Nie, wyjeżdża kobietka, nie w tą stronę takiej nie poszło.
Nie tej strony chciała wjechać.
Nie, tutaj to fajnie, nie?
No tak.
Ja to ogólnie wolę miasto, wiesz? Jak więcej, taki kurort czy coś. Tam się wtedy więcej dzieje, możesz iść na balety. Coś tam, my to z Martą lubimy. No teraz jak mały jest, no to tak trochę że mniej. Parking koniec.
Wczoraj żona moja ten, przyszła budyka, syn. Skąd ty taki jest? A żona mówi, co ty myślisz? Tylko ty masz 17 lat? <laughs>
<laughs> Dobra, nie wiadomo gdzie tu wjechać teraz. Wszędzie zapchane. Tam żeśmy wyjeżdżali zawsze do samego końca.
Ale chyba nie dam rady.
Wrażliwe.
To za dwie dychy masz parking, kuźwa. A, czekaj, bo to był taki podest chyba, tak mi się wydaje.
W lewo, nie?
Dawaj, walimy tu. Już chyba tak, to chyba ma rację, no. Tu żeśmy przyjeżdżali, mi się wydaje. <laughs> O, tu jebnij z gazu. O, tu dobrze, patrz, może widać. Ta, tu byliśmy z tym. Kama. Idziemy do Kamy na gofry. Tu żeśmy foty robili. O kurwa, ile ludzi.
W piasku parkuj.
No tu dawaj koło mnie, kurwa.
W piasku parkuj.
Ojej, nie stanie.
Nie będziesz musiał robić ten.
Mój nie stanie.
Stopki nie rozstawisz, jak w piasku zaparkujesz.
Trzeba się obrócić może tu.
O, stań tutaj, masz lepsze chłodzenie na chłodnicę.
<laughs> To żeście chrzanili się na sam deptak, ty. Szkoda, żeś koło łódki tam nie postawił. <laughs> No. Jeszcze zamknięte. I co teraz?
Co tam?
No zamknięte, tu bar taki jest, wiesz. Tu przyjeżdżaliśmy, a tak to chujnia, ty.
Gdzie tu obok bar?
Co, działa czy nie? Nie działa? No to...
Ty, na Krynicę mówią, może podlecieć.
Co? No to jeden chuj. Dawaj tu. O. <laughs> Siema. A wy jak tutaj ten tego? Co to się kurwa stało? Cześć, żółwik tak bo nie mam jak ten. Hejeczka.
Wiesz co? A, takie tam małe.
Ziomek złapał, widzę.
Czekaj, bo kuźwa. Cicho bądź. <laughs> Gadają mi. No.
Ja widziałem, że na Mikoszewo dzisiaj jedziesz, ale a my tutaj przyjechaliśmy coś sprawdzić na obiadek.
No.
W sumie siema, lecimy dalej.
No. Hejeczka. Wszystkiego dobrego. <laughs> Ty. Ale nie, to dawaj, spierdalamy na wiochę tam dalej, pojedziemy gdzieś, wiesz, przy drodze się go...
Gofry są gofry. I tyle. A tu nie wieje chociaż. W zasadzie daleko nie odjechaliśmy, bo jesteśmy 100 metrów bliżej. Tu chociaż nie wieje, ale rozgościliśmy się w takiej restauracji i... O, jest goferek, idę. No i tak, chłopaki żarcie, a ja gofry. O, dobra, dzięki. A gdzie moja posypka? Dobra, jak pojedli, to pojechali. Jeszcze późno się zrobiło w ogóle. 10 godzina. Taki skok w bok. <laughs> Brum, brum, brum. Hałasu narobili jak to olsztyniaki. <laughs> Olsztyniaki, szczytniaki, elbląciaki i szczytniaki. <laughs> Dobra, o, taka, proszę was, akcja. Rozjeżdżamy się tutaj w Elblągu. <laughs> Część pojechała tu, część tam. Ja chcę trochę wcześniej wrócić do domu, więc robię lotkę, już sobie polecę główną drogą. Po prostu, ale musiałem bluzę założyć, bo zimno jak się zrobiło strasznie. Ja tam z tobą. Grzechu na mnie czeka. Oni pojechali jeszcze pokręcić się po węgielkach. I w zasadzie to nie głupi pomysł byłby, gdyby nie to, że właśnie ja niespecjalnie mogę tak długo. Może nie tyle mogę, co chcę. O, tak bym powiedział, chcę. Chcę się kręcić. Oni pojechali tam! No. O. A my lecimy tu. Kawałek z grzechem jeszcze się przyjadę. O, no, bluzę założyłem, to zupełnie inaczej. Zaje fajny wyjazd w ogóle. Taki mieszaniec od Kaszub i Kujawsko-Pomorskiego chyba, aż Warmia, Mazury i w ogóle, nie? Jeszcze Pomorze, nad morzem goferek był, obowiązkowo. Fajny wyjeździk, bo też bardzo fajna drużyna. Już mam nakręcone 360 km, a dojadę na bazę, to będzie 400... O kurde, 470. Coś takiego, może trochę lepiej. No zobaczymy. W każdym bądź razie dla mnie bardzo fajny wyjazd. Często jest tak, że właśnie już później wracam, proszę was, tym Właśnie taką siódemką, taką krajówką, no ale to nic, przeskoczymy. Nie ma to w zasadzie dla mnie większego znaczenia. I to też jest zaleta właśnie takiego motocykla jak Tracer, bo nim po prostu możecie sobie wyskoczyć na taką krajówkę i nastawiacie na tempomacie 200 i sobie jedziecie spokojnie. I też te opony mają tu znaczenie, bo tu są opony, które są po prostu bardzo są twardsze, o tak, są po prostu opony turystyczne, więc jest więcej bieżnika, opona jest trochę twardsza, więc tak też się nie zużywa przy tej jeździe, nie? Takiej autostradowej, w sensie, no nie zużywa się tak mocno, nie zużywa się tak mocno środek i mogę sobie wtedy właśnie pozwolić częściej na takiej oponie, na takie przeloty po prostu, żeby szybko przeskoczyć przez jakiś odcinek, gdzie muszę podgonić. O, to sobie przeskakuję. No i to tyle będzie, no. Byliśmy w fajnych miejscach, ja bardzo polecam te trasy. Możecie ze mną jechać na taką objazdową wycieczkę. Ogólnie to zrobiłbym ją na przykład dwudniową, czyli połączenie Kaszub i też Pomorza, bo na Pomorzu jest bardzo ładnie i tak jak my dzisiaj byliśmy, no to wszędzie tak naprawdę był przeważnie dziki rajd, to znaczy, że brakuje takiego spokojnego posiedzenia sobie razem, pogadania, pośmiania się, bo no głównie jeździmy po prostu tak jak są to jednodniówki, to po prostu walicie, a chciałem pojeździć i zrobić trochę kilometrów, trzeba pojeździć. Normalnie nie było kiedy, dużo pracy, dużo różnych rzeczy, zajęć i w ogóle wszystkiego dookoła, więc też nie wiem, kiedy będę znowu mógł tak polatać sobie, zobaczymy. No, ale czerwiec i lipiec stawiam w czerwcu przede wszystkim chyba na miesiąc jeżdżenia, więc tych wyjazdów może nie takich, ale w ogóle jeżdżenia motocyklem, może będę jeździł do pracy, w każdym razie chciałbym pojeździć motocyklem więcej, więcej i jeszcze raz więcej, o, żeby to miało jakby, no, żebym się poupajał tym wszystkim, a obowiązki domowe, żeby na tym nie cierpiały, czy jakieś tam domowe sprawy, żeby na tym nie cierpiały. Nie jest to takie łatwe, żeby to wszystko razem pogodzić, no ale myślę, że się uda. Najważniejsze, że można polatać. Nawet jeśli miałoby to być raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, to i tak motocykl jest, będzie i będę z niego korzystać i to jest najważniejsze. FabiqMoto zostanie FabiqMoto. <laughs> No dobra, słuchajcie, to ja tutaj spadam na siódemę, pożegnam się tylko z Grześkiem, z ptakiem i robię lotkę. Robię bombę, że tak powiem, bo teraz to już będzie naprawdę zbiornik wachy na 100 km. Tak będzie. Jeszcze muszę sobie kominiarkę poprawić, kurde.
Grzechu chyba kawałek się przejedzie chyba ze mną jeszcze. Siódemeczką. Trzeba by sobie jakąś muzyczkę włączyć na telefonie. Nic nie ogarnąłem. Muzyczkę se muszę włączyć jakąś. <laughs> I poprawić kominiarkę, bo mi się gdzieś zawinęła i mnie ciśnie. I spadam. Fajny wyjazd, elegancko. No dobra. Muza łupie, można jechać. O, wyłączyło się, kuźwa. <laughs> Dobra, ja popiżdżam. Na razie, Grzechu. Ja pierdziu, ale mnie wypiździło teraz na drodze powrotnej. Zimno się zrobiło, 14 stopni. To żadna tam fajna temperatura, kurczę. Wcześniej było 16, ale niby o 2 stopnie, ale robią różnicę. Założyłem jeszcze bluzę, ale i tak wypisiło mnie strasznie, tym bardziej, że o, w pół godziny zrobiłem 100 km, więc trochę mocniej wiało. Motocykl jaki jest brudny. Jadę od razu na myjnię go umyć. Przydałoby się też go zatankować, bo już jadę na rezerwie, kurczę, 20 km. Mam nadzieję, że dojadę chociaż na bazę. Marnie to widzę. <laughs> Przy takiej jeździe trochę bardziej dynamicznej to tracer swoje spala. Niestety. No zrobiło się po prostu zimno. Nie wiem, czy jeszcze będę coś nagrywać, więc tak czy inaczej dzięki, że wpadliście na kanał, dzięki, że obejrzeliście materiał. Mam nadzieję, że wam się podobał. I było wesoło, kurczę, tak jak ja, kiedy ja jeżdżę na motocyklu, kiedy ja jadę i przekazuję wam później to nagranie, to mam nadzieję, że te emocje też wam się udzielają. Zapraszam was, zajrzyjcie na mojego Facebooka, zajrzyjcie na Instagrama. Na Instagramie zawsze w relacjach najświeższe informacje, więc tam najczęściej. To samo na YouTubie, w relacjach też najświeższe informacje, ale wieje, masakra. A tak poza tym to jeszcze jest Patronite, gdzie też możecie dołożyć się cegiełką, a ja was zapraszam też na moją stronę fabiqmoto.pl i na wyjazdy z Fabiczkiem lub do wynajęcia motocykla, na którym właśnie jadę. Tu będę się z wami żegnał, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Piąteczka, cześć!